Myszku? Nie. Hmm. Nigdzie nie idę. Ups! To patrz, tamten domek, który mówiłem widzom oczywiście. Mam takie dwa domki, a nawet trzymam jeszcze w tamtym pokoju. Tylko nie pokazuję tam, bo on troszeczkę zepsuty jest. Znaczy ten tutaj też jest zepsuty, ale już nowszy. Troszeczkę kolor się start, ale nic <laughs> nie jest, to ja mówię. A ty, koleżko, tam sobie siedź na ławeczce i mi nie zawracaj tym, czym idę do kibelka. Nie zawracaj mi po prostu tego, wiesz? Nie mogę zapomnieć, no halo! <laughs> Masz za swoje. Widzowie, widzowie, teraz witam się wam na nowym odcinku znowu z rodziną, tylko zaraz to będzie, bo pamięć mi się coś zepsuła, więc na razie, widzowie, zaraz spotykamy się na film, na filmu na rodzinny, nie jak się prześlę. Do zobaczenia.